Za chwilę nastąpi przedstawienie kandydatów do diakonatu przez odczytanie ich nazwisk. Każdy z nich odpowie „Jestem” i zaprezentuje się księdzu biskupowi. Ksiądz prorektor po prezentacji kandydatów do diakonatu zwróci się do księdza biskupa z prośbą o wyświęcenie ich na diakonów, zapewniając o ich należytym i godnym przygotowaniu. Następnie ksiądz biskup wygłosi homilię wprowadzającą w rzeczywistość święceń diakonatu.
Niech przystąpią mający przyjąć święcenia diakonatu.
Paweł Dąbrowa, Michał Dziewic, Tomasz Kaczor, Jakub Matura, Bogdan Mikołajczyk, Tomasz Mikosz, Tomasz Rokosz, Damian Siciarz, Paweł Szczygieł, Jerzy Szkarłat, Janusz Urbaniak.
Czcigodny Ojcze, Święta Matka Kościół prosi, abyś tych naszych braci wyświęcił na diakonów.
Czy wierzysz, że są tego godni?
Po zbadaniu opinii wiernych i po zasięgnięciu rady osób odpowiedzialnych za ich przygotowanie, zaświadczam, że uznano ich za godnych święceń.
Z pomocą Pana Boga i naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa wybieramy tych naszych braci do stanu diakonatu.
Niech będą dzięki.
Czcigodni księża, kochani kandydaci do święceń diakonatu, drodzy rodzice diakonów i wy umiłowani w Chrystusie Panu siostry i bracia. W czasie pobytu w seminarium wielokrotnie śpiewany jest taki hymn. Z radością w duszy słyszę głos, co Bożym echem woła mnie. Choć mi zwiastuje trudów moc, kapłaństwo święte szczęściem zje.
W eucharystycznym sercu Twym prośbę o Jezu moją złóż. Skoro kapłanem mam być Twym, kapłańskie serce we mnie stwórz. Pamiętną ową świętą noc, kiedyś nam Chryste ciało dał, przelałeś w krew swą Bożą moc, abyś się życiem sławy stał. Dla Ciebie pragnę wszystko dać, dla Ciebie nawet krew i śmierć. Lecz bym kapłanem mógł się stać, Ty do kapłaństwa łaskę wiedź. Dzisiaj dzień święceń diakonatu. Spełnienie próśb zawartych w tekście tego hymnu. Spełnienie próśb zanoszonych wielokrotnie do Pana Boga w modlitwie, w adoracji, w zawierzaniu siebie, w przyzywaniu świętych, którzy pomagali przejść przez czas seminarium i wszystkie przemyślenia, próby, rozterki, z którymi te lata się łączą. Święcenia diakonatu, które dzisiaj przeżywamy, nieco różnią się w oprawie liturgicznej od tych, o których opowiadały dzieje apostolskie, ale zadania postawione przed diakonami